Witam Was w ostatnim w tym sezonie politycznym przeglądzie tweetów. W zeszłym tygodniu na polskim Twitterze mówiło się między innymi o ciekawej zapowiedzi Włodzimierza Czarzastego o odejściu trzech posłów z Prawa i Sprawiedliwości oraz o wypowiedzi ministra zdrowia Adama Niedzielskiego. Wicemarszałek Sejmu Włodzimierz Czarzasty w R M F F M. Lewica nie poprze podniesienia składki zdrowotnej w tym kształcie. Nie wierzymy w to, że jakieś grupy będą z tego wyłączone. Lewica nie zagłosuje za podniesieniem podatków. Nawet Robert Biedroń w programie Graffiti powiedział: nie wyobrażam sobie, że po pandemii, kiedy musimy odbudowywać gospodarkę, mielibyśmy wspierać PiS w podnoszeniu podatków. To nie byłoby fair. Słusznie i pozostaje trzymać za słowo. Przede wszystkim nie warto brać udziału w dalszym psuciu bardzo skomplikowanego systemu podatkowo-składkowego w Polsce. Dalsze dociskanie śruby podatkowo-składkowej, obciążającej dochody z pracy, to też zły pomysł. Ma rację! Przecież jak się podniesie składkę zdrowotną, to jeszcze bardziej PiS będzie pielęgniarkom rozdawał nasze pieniądze. To raczej smutna ironia. Lewica przeciw dobrym usługom publicznym to natomiast żart. Zwiększenie finansowania służby zdrowia potrzebne od zaraz. Obecnie N F Z wycenia usługi medyczne poniżej rzeczywistych kosztów, a samorządy, na barkach których spoczywa utrzymanie szpitali, pokrywają straty z własnych środków zamiast przeznaczać na inwestycje. Jeśli lewica z góry nie poprze składki zdrowotnej, to straci mandat do głoszenia konieczności dofinansowania ochrony zdrowia. Niech już wtedy nie wspiera protestów pielęgniarek, nie opowiada o problemach onkologii i tak dalej, bo to będzie niepoważne. Jaką mamy gwarancję, że ewentualna podwyżka składki zdrowotnej wpłynie znacząco na zarobki między innymi pielęgniarek oraz ogólnie na polepszenie jakości usług świadczonych przez N F Z? To jest trochę tak jak dokładanie pieniędzy do zusu. W jednym i w drugim przypadku potrzebna jest gruntowna i odważna reforma. Trudno się dogłębnie odnieść bez znajomości projektu, ale dysonans poznawczy jest. Program Lewicy: podwyższyć składkę zdrowotną. PiS: podwyższamy składkę zdrowotną. Lewica: jesteśmy przeciwko. Lewica nie zagłosuje za podniesieniem podatków. Lewica jest przeciwko podniesieniu podatków. To po co w zasadzie istnieje? Lewica istnieje tylko po to, żeby podwyższać podatki i tylko i jedynie z tego powodu ludzie na nią głosują? W takim razie może niech zaczną głosować na PiS. W sumie co za różnica. Skoro lewica wyjątkowo nie pomoże zapchać dziury po gowinowcach przy podnoszeniu podatków, to rozumiem, Że ten punkt nowego wału możemy już skreślić, tak? Włodzimierz Czarzasty powiedział, że podniesienie składki zdrowotnej w obecnym kształcie, tak jak jest obecnie zapisana w Nowym Ładzie, jest dla lewicy nie do zaakceptowania. W mojej opinii oznacza to, że lewica chce coś wynegocjować w zapisie o podwyżce tej składki i jeśli to się uda, to wtedy będą za tym głosować. Jeśli chodzi o brak wsparcia lewicy dla podwyżki podatków, to przecież mówimy teraz o składce, a jak wiemy, składka nie jest podatkiem. I tak to będzie tłumaczone. Minister zdrowia Adam Niedzielski w Radio Z.
Określimy sobie takie klarowne zasady refundacyjne. Na pewno osoby starsze będą tutaj korzystały z tych rozwiązań darmowego dostępu, a oczywiście w przypadku innych grup, w zależności też od poziomu wyszczepienia i, i też jakby poziomu zainteresowania, no będziemy e, i też poziomu rozwoju pandemii oczywiście, będziemy podejmowali decyzje co do charakteru płatności za szczepienie. No myślę, że dopiero tak w okresie po październiku.
W październiku, a co, czy wiadomo cokolwiek na temat ewentualnego powtórzenia szczepienia, czy też kolejnej dawki? Czy, czy państwo nawet na arenie takiej międzynarodowej na ten temat dyskutują, ministrowie zdrowia?
Tak, dyskutujemy. Oczywiście, że tak. Staramy się wyważyć pewne e, obiektywne, twarde dane, które mówią o tym, czy jest zasadność wykonania tego szczepienia, ale również ważymy to z tymi kosztami, które są ewentualnie związane z kolejną dawką, bo tutaj trzeba umiejętnie wyważyć, czy to szczepienie trzecią dawką ma wartość dodaną, czy jest po prostu nadmiarowe w sensie relacji kosztu do efektu zdrowotnego. I pod tym względem cały czas analizujemy. Wydaje się, że najbardziej przekonywującym argumentem za tym, żeby był sens szczepienia trzecią dawką, jest wyraźne udowodnienie czy wyraźne pokazanie, że ona jest skuteczniejsza przeciwko nowym pojawiającym się mutacjom. Sama kwestia podtrzymywania odporności nie wydaje się wystarczającym argumentem.
Po której dawce będzie ta ostatnia prosta? Kolejna teoria spiskowa, tym razem odnośnie trzeciej dawki, staje się faktem. Syntezator już nas informuje, że szczepionka jednak nie jest tak skuteczna i w związku z tym za kolejną dawkę trzeba będzie płacić. Cudownie! Co za bajdurzenie, przecież oświadczenie E M A jest z góry przesądzone, skoro Unia Europejska już zakupiła taką ogromną ilość dawek. Udajecie takich głupich? Czy faktycznie jesteście tacy głupi? Plują wam w twarz, a wy mówicie, że deszcz pada. I jeszcze musimy zweryfikować badania.
Bardzo chętnie zobaczę tę ich weryfikację. Dlaczego brniemy w szczepienia, a nie pracujemy intensywnie nad lekami? Jaki jest stan badań nad iwermektyną i amantadyną? Sytuacja wskazuje na wielkie wpływy korporacji, które zyskują biliony euro i dolarów na produkcji szczepionek. Czy ja dobrze czytam między wierszami, że trzecia dawka, pewnie nie ostatnia, dla młodszych osób będzie dodatkowo płatna z własnej kieszeni? Czyli co rok przedłużanie certyfikatu paszportu covidowego. Business is business. To jednak szczepionka nie daje stuprocentowego bezpieczeństwa. Czyżby pan minister wcześniej łgał w żywe oczy? Warto przywołać tutaj dane odnośnie jednej z mutacji koronawirusa wariantu Delta. Wyniki badań. Szczepionka Pfizer w dziewięćdziesięciu sześciu procentach zapobiega hospitalizacji z powodu wariantu Delta SARS-C o V dwa, a AstraZeneca w dziewięćdziesięciu dwóch procentach. Analiza objęła czternaście tysięcy dziewiętnaście przypadków wariantu Delta. Szczepionki są najważniejszym narzędziem, jakie mamy w walce z COVID dziewiętnaście. Skoro skuteczność obecnych szczepionek w zderzeniu z bardzo groźnym wariantem Delta jest tak wysoka, to po co aplikować ludziom trzecią, prawdopodobnie w przyszłości płatną dawkę szczepionki? Czy gdyby od razu wyjawili swoje plany odnośnie kolejnych dawek i co jest na końcu tej drogi, tyle ludzi by się zaszczepiło? Myślę, że wielu by się na to nie zdecydowało, dlatego wszystkie informacje są nam odpowiednio dawkowane. Cóż, każdy ma swój rozum. W sumie też jestem ciekaw, czy ludzie tak masowo by się szczepili, gdyby wiedzieli, że czeka ich jeszcze trzecia dawka szczepionki i to prawdopodobnie płatna. Czy ludzie tak chętnie by się szczepili, gdyby wiedzieli, że będą musieli chodzić w maseczkach dokładnie tak jak niezaszczepieni i nie będą mogli odwiedzać swoich bliskich w części szpitali, mimo tego, że są zaszczepieni? No i na koniec truskawka na torcie. Czy ludzie by się tak chętnie szczepili, gdyby wiedzieli, że będą mogli nawet bez szczepienia, bez większego problemu, wyjechać na wakacje między innymi do Chorwacji? W Polsce dziennie wykrywa się średnio cztery i pół przypadku koronawirusa na milion osób. Kiedy zniesiony zostanie stan epidemii? Minister Adam Niedzielski. Nie możemy powiedzieć, że skoro teraz zakażeń jest stosunkowo niewiele, to koniec walki z pandemią. Panie ministrze, sto procent zgody. Pan zadba, żeby ta walka nie skończyła się nigdy. To co ma być? Jak jest więcej, wprowadzacie nielegalne obostrzenia, które i tak nic nie dają. A teraz, jak jest bardzo mało wyników pozytywnych testów, to według was to się nie skończyło. Jakie są kryteria wyjścia z tego bałaganu, jaki zrobiliście? Ostatnie pięćset dni w pigułce. Nie ma zakażeń, ale jest walka z pandemią. Szczepionki działają na wariant Delta, ale jak on zaatakuje, to zamykamy wszystko, chociaż przez to zginie tysiąc razy więcej ludzi niż przez wirusa.
PiS przebija Orwella i wprowadza trójmyślenie. Tłumaczenia pana ministra są idiotyczne. Stan epidemii nie ma żadnego uzasadnienia. Jest jeszcze stan zagrożenia epidemicznego, a do każdego z nich można wrócić w dowolnej chwili. Adam, walcz dalej, ale odpuść ludziom stan epidemiczny. Wywal wypalonych ramoli i zatrudnij skutecznych fachowców z doświadczeniem i wynikami. Wspieraj społeczności i entuzjazm zamiast go niszczyć. Ucz chłopię się na własnych błędach. Widać, że panu ministrowi tak bardzo spodobała się walka z epidemią i rządzenie rozporządzeniami, że nie ma zamiaru kiedykolwiek z nich zrezygnować, bo przecież nie wiemy, czy epidemia nie wróci. Nie możemy znieść stanu epidemii w Polsce, bo choć nowych przypadków jest niewiele, to nie ma gwarancji, że za dwadzieścia lat nie będzie jakiejś nowej mutacji wirusa. Trzeba dmuchać na zimne, bo dobro i bezpieczeństwo Polek i Polaków jest dla nas najwyższym priorytetem. Oczywiście, że nie mogą znieść stanu epidemii. Stan epidemii skończy się wtedy, kiedy ci, którzy mieli zarobić, zarobią tyle, ile założyli, plus wskaźnik inflacji. Proste jak drut. Wygląda na to, że stan epidemii nie zostanie odwołany w momencie, kiedy choroba przestanie stwarzać dla ludzi realne zagrożenia albo po prostu zniknie, ale dopiero w momencie, kiedy minister zdrowia Adam Niedzielski wraz z kolegami z Rady Medycznej ogłosi, że według nich epidemia się skończyła. Zbyt prędko to moim zdaniem nie nastąpi, ale jest też pozytywna strona pandemii. Okazuje się, że dzięki szczepieniom przeciwko COVID dziewiętnaście możliwy jest światowy wzrost dzietności. Rewelacyjne wyniki badań. Poprawa jakości męskiego nasienia po szczepieniach przeciwko COVID dziewiętnaście. Mężczyźni produkują więcej plemników po szczepieniach, co może zwiększyć szanse na potomstwo. Może teraz Kościół wesprze narodowy program szczepień? Boże, w co jeszcze te szczepionki ingerują? Zacznie nam wyrastać trzecia ręka? Ostatnio portale eksperci pisali, że szczepienia nie mają wpływu na układ hormonalny, dlatego nie mogą powodować bezpłodności. Teraz jednak mają wpływ? Znowu kłamstwo? Łysym odrastają włosy, a szczerbatym zęby. I kury lepiej niosą się u zaszczepionych, a krowy więcej mleka dają. Wstępne wyniki badań wskazują również, że kobietom w pełni zaszczepionym zmniejsza się o czterdzieści pięć procent celulit. U kobiet zaszczepionych widoczny jest również efekt redukcji zmarszczek. Pierwszy na świecie produkt medyczny, który ma same zalety, żadnych wad. Niektóre osoby wczytały się w te badania i okazało się, że jednak konkluzje z badania są No, zdecydowanie mniej optymistyczne. Pan to w ogóle czytał, czy może nie zna angielskiego? Wyraźnie jest tam napisane, dlaczego pojawiło się więcej plemników i jeszcze wyraźniej zaznaczone, że szczepionka nie ma wpływu na parametry spermy na badanej próbce. Człowieku, szczepionki nie poprawiają jakości nasienia. Chociaż wyniki te wykazały wzrost parametrów nasienia. Wielkość zmiany mieści się w granicach normalnej zmienności indywidualnej. Może na nią wpływać regresja do średniej. Ponadto wzrost może być wynikiem wydłużonego czasu abstynencji przed drugą próbką. Aha, przecieram oczy ze zdumienia. Brak grupy kontrolnej, niewielka próba. Sami autorzy przyznają, że poprawa parametrów nasienia to wpływ abstynencji i naturalne odchylenia, a nie szczepionka. To badanie nie dotyczy wpływu na płodność. Skąd takie śmiałe wnioski, panie doktorze? Zastanawiam się, co doktor Grzesiowski chciał osiągnąć tym tweetem. Chciał przekonać kogoś do szczepienia? Takim argumentem? Media. PiS traci większość w Sejmie. Z klubu ma odejść trzech posłów. Troje posłów, Giżyński, Janowska i Czartoryski, opuszczają klub PiS. Powołują koło Wybór Polska. Zapowiadają, że będą w opozycji do PiS, ale nie opozycją totalną. Dzieje się. Titanic nabiera wody. Arkadiusz Czartoryski. Nie zgadzam się na zamykanie elektrowni w Ostrołęce. Poseł podkreśla, że pięciokrotnie wygrywał wybory dla PiS bez większego wsparcia i billboardów. Godność człowieka jest ważniejsza niż przywiązanie do instytucji. Zbigniew Giżyński o odejściu z PiS. Beneficjentami Nowego Ładu będą spółki państwowe i wielkie korporacje międzynarodowe. Na to zgody być nie może. Małgorzata Janowska. Nie zgadzam się z polityką energetyczną PiS. Nie muszę też czytać Gazety Wyborczej, żeby wiedzieć, co dzieje się w spółkach Skarbu Państwa. Pani Anita Czerwińska, rzecznik PiS, zasugerowała, że odejście Giżyńskiego i Czartoryskiego może mieć związek z działaniami C B A. Pytanie, czy w celu ewentualnego myślenia o uniknięciu odpowiedzialności lepiej być w PiS, czy poza nim? Tak tylko przypominam, że Giżyński w dwa tysiące czternastym roku odszedł z PiS, gdy okazało się, że oszukiwał na rozliczaniu wyjazdów służbowych. Latał samolotem, a brał kasę za przejazd samochodem. Gdy nie wystartował do Sejmu w dwa tysiące piętnastym roku, to oczywiście przypadkowo dostawał zlecenia z państwowych firm. Rzeczywisty powód odejścia z PiS inny niż deklarują posłowie Giżyński i Czartoryski, twierdzi rzeczniczka PiS Anita Czerwińska. Jej zdaniem wyjście Janowskiej to nieporozumienie, które trzeba wyjaśnić. Jeśli chodzi o panią Małgorzatę Janowską i nieporozumienie, to może chodzi o sytuację z maja bieżącego roku, kiedy zagłosowała wbrew partii. Jak nie jesteś z PiS-em, to nie ma zmiłuj. Standardy jak w rodzinie mafijnej. Posłanka PiS Małgorzata Janowska.
Partia ukarze moją rodzinę. Dostałam informację, że za walkę o suwerenność energetyczną Polski i głosowanie nie z linią partii w sprawie Funduszu Odbudowy zostanie ukarana moja rodzina. Może odeszła po to, żeby mieć jakąś kartę przetargową. Ja zagłosuję tak, jak wy chcecie, ale wy zostawcie moją rodzinę. Pytanie tylko, czy musiała odchodzić, żeby postawić takie warunki. Może tym krokiem chciała pokazać, jaka jest zdeterminowana. Premier Mateusz Morawiecki o wyjściu trzech posłów z klubu PiS w kontekście większości sejmowej dla Polskiego Ładu.
Mam nadzieję na przekonanie wszystkich tych, którzy na skutek różnego rodzaju animozji i problemów e, znaleźli się rzeczywiście w osobnym, w tym przypadku osobnym kole. Liczę na dalszą współpracę. Rozmawiałem z, nie teraz ostatnio, ale jakiś czas temu z dwójką z tej trójki, którą pan redaktor wymienił, posłów. Wiem, że to są osoby, sądzę, że cała trójka. Jestem przekonany nawet o tym, że to są osoby, które wspierają ideę Polskiego Ładu, wspierają ideę Zjednoczonej Prawicy. Po prostu na skutek różnego rodzaju konfliktów, także konfliktów personalnych, zdarzają się takie sytuacje i nie sądzę, żeby to powodowało jakieś poważniejsze problemy.
Wszyscy, co się cieszą z wyjścia tych trzech posłów z K P PiS i snują historię o braku większości w Sejmie, cieszą się na wyrost. Ludzie, kochani, ja naprawdę wiem, kto jak głosuje w Sejmie i kto z PiSem, a kto nie. Jednak opuszczenie klubu przez trzech posłów, wieczne negocjacje z dziewiątką Gowina, czterech niepewnych kukizowców, to jest problem dla PiS. Negocjacje na każdy temat sprawiają, że nie da się rządzić. Czytam, że rząd nie ma większości w Sejmie. Przypomnę, że wczoraj PiS wygrał głosowania w sprawie odwołania Terleckiego i wotum nieufności wobec Kamińskiego, Dworczyka i Sasina. Członków rządu i marszałka Terleckiego poparło od dwustu trzydziestu pięciu do dwustu trzydziestu siedmiu posłów. Plus na głosowaniach nie było trzech posłów PiSu. Zjednoczona Prawica gnije od środka od dawna. Dzisiejszy ruch trzech posłów to zagrywka taktyczna, a nie zmiana politycznej orientacji. Będą pewnie nieraz popierać rząd, ale za każdym razem negocjując coś dla siebie. Ale moment formalnej utraty większości mimo wszystko symboliczny. Wszyscy ekscytują się odejściem z PiS trzech posłów. Spokojnie. Za dużo wspólnych interesów Zjednoczonej Prawicy, żeby się miała rozpaść. Będą się żarli między sobą, ale łączy ich wspólne dojenie państwa. Sami nie odejdą.
Tylko silna opozycja może przepędzić ich od koryta. Również sądzę, że odejście wspomnianych posłów z PiS jest robione tylko po to, żeby mogli coś na tym ugrać. Dodatkowo, jeśli tylko silna opozycja jest w stanie wygrać z PiS, to raczej słabo to widzę, bo obecnie opozycja potyka się o własne nogi. Wydaje mi się, że jedyna partia, która jest w stanie doprowadzić do rozłamu w Zjednoczonej Prawicy, jest PiS. Czy dojdzie do tak poważnego rozłamu, który skończy się wcześniejszymi wyborami? Szczerze w to wątpię, tym bardziej, że za chwilę czeka nas czwarta fala koronawirusa, podczas której rząd nie będzie w stanie zorganizować wyborów parlamentarnych w normalnym trybie. Na koniec przedstawiam trzy najciekawsze tweety pana Janusza Piechocińskiego. Wielka Brytania zakazuje reklam fast foodów i słodyczy. Skok stulecia. Dwóch szesnastolatków włamało się w Ełku do kiosku z truskawkami. Łupem nieletnich złodziei padło sześć złotych. Polacy zjadają w sezonie sto tysięcy ton arbuzów. I to wszystko, co na dzisiaj dla Was przygotowałem. Polityczny przegląd tweetów powróci prawdopodobnie we wrześniu. Jeśli oczywiście kanał przetrwa do tego czasu. Jeśli spodobał Wam się ten odcinek, to dajcie lajka, zostawcie komentarz, subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco i do zobaczenia wkrótce.